Baczność. Do hymnu.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że powitam zaproszonych gości i na początek złamię etykietę, złamię zasady precedencji. Przede wszystkim bardzo, bardzo, bardzo gorąco witam wszystkich rolników, którzy dzisiaj się zgromadzili na naszych dożynkach. Witamy serdecznie wszystkich rolników.
Kochani, przed nami najważniejszy moment, choć może nie tak bardzo rozrywkowy jak ta późniejsza część, ale jakże ważny w zachowaniu tradycji, dziedzictwa kulturowego nie tylko naszej gminy, nie tylko południowej Wielkopolski, ale myślę, że całej Polski, bo świat ogląda i podziwia naszą kulturę ludową i my również powinniśmy cenić to, co mamy najpiękniejsze. Dożynki wyprawiano zawsze i zawsze, gdy już pokoszono i zrzęto wszystkie zboża. A najważniejszym elementem dożynkowym był wieniec. Wiły go kobiety z kłosów zbóż. Musiały być w nim też kwiaty, dorodne jabłka i kiście jarzębiny. Przybierano go jeszcze kolorowymi wstążkami. Miał zwykle kształt korony, piramidy, a dzisiaj również serca. Tegoroczny wieniec przygotowały panie z zespołu pieśni Brzezinianki, który od 25 lat wyśpiewuje piosenki południowej Wielkopolski, sławiąc oczywiście tym naszą gminę i nasz region. Zespołowi w obrzędzie towarzyszy Kapela Ludowa Brzeziny, również tegoroczna jubilatka. Drugi wieniec, jak już wspomniałam, przygotowali sołtysi wszystkich wsi gminy Brzeziny. Jak obyczaj stary każe, wianki trzeba ośpiewać, a ja w tym czasie, kiedy panie zaśpiewają najpiękniejszą z pieśni dożynkowych, proszę starostów dożynek, panią Małgorzatę Dudkiewicz i pana Hieronima Molkę o wzięcie tych symbolicznych, mniejszych wieńców i podejście tu z nimi na scenę. Plon niesiemy plon. Starostami tegorocznych dożynek są pani Małgorzata Dudkiewicz, która wraz z mężem Przemysławem gospodaruje na 40 hektarach gospodarstwa rolnego w sołectwie Ostrów Kaliski, uprawiając głównie zboże, pszenicę, pszenżyto i kukurydzę oraz prowadząc hodowlę gęsi. Są szczęśliwymi rodzicami trójki dzieci, a nawet posiadaczami wnucząt. Małżeństwo prowadzi również firmę usługową.
Zaś pani Małgorzata jest nauczycielem języka angielskiego w szkole w Czajkowie i jej wicedyrektorem. Jest aktywną członkinią Koła Gospodyń Wiejskich w Ostrowie Kaliskim i, jak dumnie mówi, druhną strażacką Ochotniczej Straży Pożarnej w Ostrowie. Witajmy panią starościnę. Pan Hieronim Molka, starosta tegorocznych dożynek, wraz z żoną Anną gospodaruje na 20 hektarach ziemi we wsi Aleksandria, uprawiając głównie zboża i kukurydzę. Pan Hieronim prowadzi także firmę usługową Holkan, drewno kominkowo-opałowe. Jest aktywnym działaczem Ochotniczej Straży Pożarnej Aleksandrii i jej wiceprezesem. Pana starostę nagrodźmy brawami i powitajmy. A oboje starostowie od 2018 roku są radnymi gminy Brzeziny i oboje są nie tylko starostami tegorocznych dożynek, ale również darczyńcami cennych losów na loterię dla chorej Jagódki. A gospodarzami tegorocznych dożynek są wójt gminy Brzeziny pan Marek Cieślarczyk i ksiądz kanonik Robert Wardencki. Śpiewały panie z zespołu pieśni Brzezinianki, a teraz obok śpiewania pojawi się też element taneczny. Zapraszam starostów dożynek, gospodarzy dożynek, zespół pieśni Brzezinianki do zaproszenia gości do obtańczenia naszych pięknych dożynkowych wieńców.
Bochen chleba upieczony ze zboża z naszej ziemi. Szanujcie go i gospodarujcie tak, aby nikomu i nigdy go nie zabrakło.
Przyjmujemy go z wielkim szacunkiem, z wielką godnością i obiecujemy, jak tutaj stoimy z księdzem proboszczem, że zrobimy wszystko, żeby go dzielić sprawiedliwie, żeby nikomu go nie zabrakło.
Żniwa się skończyły, zboże już sprzątnięto, stąd te piękne, dorodne bochny chleba możemy tu dzisiaj podzielić dla wszystkich Państwa.